Ech. Jak to fajnie być nare- nareszcie w domu. Dobra, ściągam czapkę i szalik. Tutaj postawić na krzesło. Dobra. Idę zobaczyć na strych. Może jakieś zabawki znajdę czy coś, bo miałam iść. Dobra. O, pudełeczko i laleczka. Dobra. Może włożę do tego prezenciku i będzie miała taki prezent fajny. Dobra. Otworzę sobie ten prezent. Może tego króliczka. I go zamknę. Dobra, teraz idę zanieść ten prezent. Ech. Córcia! Tak, mamo. <gasps> Prezent! No, otwórz sobie. A wiesz co, ja, ja muszę sobie iść odpocząć. Jakby siostra coś chciała, to po prostu powiedz jej, że teraz nie, nie mogę, bo muszę strasznie odpocząć. Dobrze. Dobra, otwieramy. Wow! Co to? Ej. Nie widziałam tej laleczki. Dobra. Co to za laleczka? A może nie pamiętam po prostu. Dobra, bardzo fajna laleczka. Okej, muszę ym, zrobić jedną, jedną, lek- jedną lekcję, bo pani coś tam że, y, powiedziała, że nie odrobiłam jednej lekcji. Jest trochę ciemniej. Dobra, muszę zrobić tę lekcję, a nie. Kiedy moja córka odrabiała lekcję, ja w tym czasie szłam sobie spać, aż nagle usłyszałam jakieś dziwne tupkanie. Pomyślałam, co to może być, ale pomyślałam, a dobra, pewnie moja druga córka coś robi. Dobra, idę już spać, bo naprawdę jestem zmęczona. A jednak potem cór, mamo, ciu, si, siostra, to odrobiłam lekcję właśnie w tej chwili. Aha, no ale wiesz co, no bo ja słyszałam jakieś dziwne pukanie. A mama to nie robiła, bo ona poszła spać. No właśnie przed chwilą było to pukanie. Słuchaj, yy, siostra, chodź, może pójdziemy sobie usiąść i pobawimy się troszkę. Mam nową lalkę. Ym, jest bardzo fajna. W sensie nie nową, tylko starą. Taką bardzo fajną i właśnie... Yy, no. Ej! Ej! Ej, bo ona się chyba polosiła. No mi się też tak wydaje. Wszystkie psy szczekają. Sprawdźmy, co się dzieje na zewnątrz. Dobra.
Ten królik poszedł z tego pokoju, ale jednak zauważył pudełko. Te całe wiercenie oraz inne dziwne rzeczy, to on je robił. Jednak potem znalazł dziwnego gluta. Założył sobie go na siebie i nagle... To teraz ja przejmę ten świat. To jest mój świat, nie wasz. Nie, dobra, tego nie zrobię. No, wyłącz się! Chodź tu. A, dzieci! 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 A! Ja jednak nic ze mną się złego nie stało. Chyba. Ej, słyszałaś to? Chodź szybko! Ej, dobra, a może najpierw sprawdźmy, czy jest ta laleczka. Chodź! Dobra. Ej, nie ma tej lalki, uciekaj! Dobra, musimy. Czekaj, może rozdzielmy się. Dobra, to ja idę tam. Dobra, to ja idę do tamtego pokoju. Mama? Aaaa! Karetka, karetka! Dobra, nie. Może zadzwonię po policję. Halo? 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 Od kiedy policja nie odbiera? A, dobra, dzwoni. Co jest? Coś jest nie tak, na pewno coś jest nie tak. Dobra, schowaj, schowam, schowaj do prezentu ten telefon i po drugą część. O, i mamy. Dobra, schowam ten prezent. Co się dzieje? Dobra, nie, muszę ratować. Ej, gdzie ty? A? A? Chodź tu. Nie wiedzieliśmy, co zrobić. Jednak mieliśmy coś dziwnego na twarzy. Takiego czarnego na twarzy. To było dziwne. Drugi pokoik obok mnie, którego widać ścianę, to był właśnie mojej drugiej córki. Jednak tam wydarzyło się coś dziwnego. Wszędzie były porozrzucane jakieś kuleczki, brokato, coś takiego dziwnego. I tam sprzęt nieraz mrugał. Czemu ten królik tak naprawdę tak patrzy się na wszystkich, jakby oni byli jakimiś dziwnymi ludźmi? Wszyscy mają jakąś dziwną plamę, oprócz mojej innej córki. Siostra! Nie! Co? Nie! Muszę uciec! Hej, pomożesz mi? Hej, pomożesz mi? Nie.
Udaję, że jestem normalną zabawką. Eee, Co ja mam teraz robić? Wiem, włączę telewizor. Może coś będzie. Dzień dobry, z tej strony Posterunkowa S K. Demonoki to są takie ala zabawki, które właśnie grasują w naszym mieście. Proszę o bezpieczeństwo. Jeżeli widzicie, widzicie jakąś zabawkę królika, uciekajcie, uciekajcie, dzwoń. Przepraszam, policja i tak wam nie odb- odbierze, bo demoniki, one, one zablokowały w ogóle policję. Jest wszystko okropne. Moż, jedynie co możecie zrobić, to zadzwonić na, pol- na to zadzwonić do jakiegoś bezsens- bezsensownego miejsca, które i tak wam nic nie pomoże, ale możecie przyjść na policję. To jest jedyna sprawa. Dzieci lub, nie wiem, dorośli, którzy stracili dziecko, nie martwcie się, jeszcze je odzys- o- odzyskacie. Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Spróbujemy zrobić tak, żeby było wszystko ok. Dziękuję. Co? A? Chodź tu! Co się stanie w następnym odcinku? Czy małe zabawki demoniki tak naprawdę przejmują cały świat już na zawsze? Co się stanie z całą rodzinką? Czemu ludzie żyją, ale mają te plamki i się w ogóle nie odzywają? Tego dowiecie się w następnym odcinku.